Jesteśmy przy placu Zawiszy. Widać nie tylko z ziemi będziemy chronieni, ale również z powietrza. Od samego początku widać było kolumny policji, która przyjechała do Warszawy z różnych regionów, tak jak przyjechali rolnicy, żeby zaprotestować, aby produkcja żywności w tym kraju była normalna, aby ludzie mogli w warunkach normalnych pracować i żyć. Natomiast politycy stwarzają wszystko, żeby było inaczej, żeby było ciekawie, żeby było wesoło, że rolnicy muszą uciekać do takich metod obrony własnych praw. I jak widzimy, cała masa policji i samolotów z zewnątrz, a także zbierających się rolników, którzy będą protestowali. Widać, główni organizatorzy przygotowują się do rozpoczęcia tegoż protestu. Jak widzimy, cała masa ludzi, a także policji, która pilnuje porządku na dzisiejszej akcji protestacyjnej przeciwko głupocie polityków. Niech popatrzą, niech widzą, co faktycznie robią, do czego doprowadzają. To nie jest fanaberia rolników. To jest obrona miejsc pracy. To jest godne życie dla rolników. To jest również, jak widać, obowiązek wyżywienia tego narodu. Jak widać, policjanci muszą dzisiaj <clears throat> również przyjechali z różnych regionów Polski, aby pilnować bezpieczeństwa. I to jest dobra informacja, że jesteśmy razem z policją, która ochrania dzisiejszy protest. Niech politycy mają to na uwadze. Cała masa autokarów przyjechała do Warszawy, aby zamanifestować, powtarzam, przeciwko głupocie, która u rządzących panuje i to bardzo szeroko. W tej chwili będzie się formułował.
Przepraszam pana. To nie było zamierzone. Jak widać, jest również telewizja. Mam nadzieję, że jedna z niezależnych, która pokaże faktyczne elementy naszego protestu. Dziękujemy wam bardzo. Widzimy, jak rolnicy są zdeterminowani w obronie swoich miejsc pracy i walczą przeciwko głupocie, głupocie politycznej, polityków, których niestety część rolników wybierała. Przykro nam z tego powodu. Jest w samochodzie.
Panowie, mam prośbę, nie przechodźcie i tak się połączycie. Tam nie ma miejsca, zostańcie tutaj, okej? Stójcie sobie tutaj.
Mam nadzieję, że dzisiejszy protest zostanie zauważony. Mimo pandemii w kraju, rolnicy chcą walczyć o swoje prawa. Widzimy, jakie tłumy dziś w Warszawie. To mnie pociesza. Człowieka, który budował solidarność rolników indywidualnych. Dzisiaj część związkowców obudziła się. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Powiedz kilka słów. Skąd jesteś?
Okolice Skierniewic.
Bardzo się cieszę, dawne województwo skierniewickie, w którym budowałem solidarność rolników indywidualnych. Zobaczcie, teraz budzą się, a tak to prześladowali, przybudówkę polityczną zrobili z tego wszystkiego. Ale każdy błądzi, możemy im to wybaczyć. Jak widzicie, w górze helikopter, na dole policja, a w Warszawie rolnicy. Zobaczmy również, media są zainteresowane, ale wtedy, kiedy jest awantura, kiedy jest walka o prawa, o prawa przetrwania. Czy tak w kraju powinno być?
Zobaczmy również z powietrza, żeby wszystkich widać było. Zwracam się do mieszkańców Warszawy, żeby nie czuli, że przyjechaliśmy im przeszkadzać. Przyjechaliśmy walczyć o to, żebyście również mogli kupować polską produkcję, polską żywność, która jest zdrowa i dobra. Natomiast politycy swoją głupotą udowadniają, że musi to być importowane. Czy tak w kraju musi być? Czy część polityków się obudzi? Popatrzmy jeszcze na baner piątki Kaczyńskiego, który maltretuje swojego kota, uwięził go, który ma pewnie smród w domu.
Mikrofon. Kochani, jesteśmy tutaj, bo wszyscy kochamy zwierzęta, wszyscy kochamy psiaki i jesteśmy tutaj, by one mogły normalnie w Polsce żyć, byśmy mogli nimi normalnie się zajmować. Nie tylko psami, ale także krowami i innymi zwierzętami. Jesteśmy, bo je kochamy. Ktoś chce nam wmówić i włożyć w usta nieprawdę. Nie ma na to naszej zgody. Kochamy zwierzęta. Kochani, przekazuję głos teraz dalej organizatorom, a media proszę o przekazanie informacji panu premierowi. Panie premierze, wybieramy się dzisiaj na spotkanie z panem, na spotkanie z opozycją. To ci ludzie są prawdziwą opozycją.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy, że jesteśmy wszyscy razem, że są organizacje pozarządowe, ale również widać, że nawet instytucje państwowe dzisiaj są z nami. Jest Grupa Azoty, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Witamy Grupę Azoty, spółka państwowa. Jesteście naszą spółką, naszymi kolegami i bardzo dobrze, że dzisiaj już nawet ci, którzy są pod egidą rządową, są dzisiaj z nami. I to nas cieszy. I zobaczcie, jaka to jest siła, szanowni państwo. Wczoraj po raz kolejny napluli nam w twarz. Napluli nam w twarz, bo chcieli nas podzielić, opowiadając jakieś brednie, albo opowiadając, tak jak minister, którego właściwie nie ma, że on z rolnikami ustalał. Co on z nami ustalał? Ustalaliście coś z nowym ministrem? Ustalaliście coś z premierem?
Nie! Czyli po raz kolejny dostaliśmy w twarz. A szanowni państwo, oni nawet nie szanują wartości chrześcijańskiej, największego autorytetu, świętego Jana Pawła II, który wyraźnie powiedział, zwierzęta są do tego, żeby służyć ludziom, a nie odwrotnie. A oni dzisiaj zwierzęta stawiają ponad człowieka, stawiają ponad nas, stawiają ponad rolników. Nigdy się nie poddamy i nasze działania świadczą o tym, to co zrobiliśmy ostatnio, gdzie odwiedziliśmy biura poselskie, odwiedziliśmy biura senatorskie, decyzję Senackiej Komisji, szanowni państwo, znacie.
Koledzy, jak zniszczymy hodowlę zwierząt w Polsce, to gdzie sprzedamy zboże? 80% zboża w Polsce produkowane jest na paszę. Gdzie to może będziemy mogli sprzedać? Takie pytania trzeba akurat tu zadawać. Obiecuje się nam, że rząd nam da rekompensaty. Mówią, że za 2 lata, mówią, że od stycznia 22, a mamy prawie listopad 20, to jest rok czasu. Pierwsza sprawa. A druga sprawa, ja chciałbym, żeby pieniądze, które mają przeznaczyć nam, niech lepiej przekażą na ratowanie ludzi. Bo dzisiaj jest naród w niebezpieczeństwie. Choroba grasuje coraz bardziej. I nie można mówić, że można dawać nie wiadomo skąd. To jest naszych to podatków. I dzisiaj tych pieniędzy w budżecie nie ma. Unia też na to nie wyrazi zgody, bo to trzeba programy specjalne. Chyba że nam z tych dopłat mniejszych zabiorą dla w sumie akurat to hodowców. My się na to nie zgadzamy. Tak nie może być. I dzisiaj dlatego tutaj jesteśmy. Jeszcze raz wszyscy razem. Trąbimy!
Proszę o ciszę! Żeby oni wszyscy wiedzieli! Polska wieś zagłosowała na niby konserwatywną partię. Większość z nas tutaj obecnych to są chrześcijanie, katolicy. Prawda czy nie? Proponuję, żebyśmy teraz za powodzenie naszej manifestacji odmówili modlitwę pańską, Ojcze Nasz. Zdejmijcie czapki z głów, ten deszcz wam nie zaszkodzi. Parasole w dół, ten deszcz wam nie zaszkodzi. Polska konserwatywna wieś, zawsze silna Panem Bogiem. My kochamy! My nie nienawidzimy! Oni nienawidzą! W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Kochani, miał padać ulewny deszcz. Tego deszczu prawie nie ma, nie bójcie się go. Tutaj uzgadniamy też z policją przebieg manifestacji. Idziemy teraz pod Sejm i Senat, przechodząc koło Ministerstwa Rolnictwa, tam się nie zatrzymujemy. Oni podeszli do nas z lekceważeniem, my ich też będziemy lekceważyć i nie będziemy dodawać autorytetu urzędom, które go straciły w naszych oczach. Później idziemy pod KPRM, bo premier chce spotkać się z opozycją. Jest tutaj opozycja. Prosimy o niezapalanie rac. Prosimy o niezapalanie rac. Będą za to mandaty. Tak mówi nam policja. Więc proszę się z tym liczyć. A teraz proszę, przed rozpoczęciem całego naszego ciągu zachowywać się tak, jak policja będzie mówiła. My, żeby spełnić wymogi sanitarne, co jest dla nas ważne. Kraj jest w trudnej sytuacji. Trzeba mieć to na względzie. Policja będzie kazała co kilkaset, co 100 metrów zrobić odstęp między ludźmi. I to zrobimy. Zastosujcie się wszyscy do zaleceń policji. Przejdziemy spokojnie, kulturalnie, tak jak ludzie w niebieskich mundurach, policjanci z orłem na piersi będą nam kazali. Oni chcą, żebyśmy mogli to wszystko normalnie zrobić. A teraz proszę, znowu opuśćcie czapki, kaptury i wszystko, bo teraz pieśń, w której też wielbimy i ziemię, i Boga. Rota, którą razem zaśpiewamy. Jesteśmy już gotowi, żeby puścić rotę za sekundkę, więc przygotujcie odpowiednią postawę. Pamiętajcie, jesteśmy w ciągłym kontakcie z policją. Nasza manifestacja jest legalna. Stosujcie się do wszystkich zaleceń, które słyszycie. Nie odpalajcie pirotechniki, nie odpalajcie rac. Tego nie można robić. Policja zabrania, ale zakładajcie też maseczki, które każdy powinien mieć. Nasza manifestacja ma być dobrze postrzegana i będzie dobrze przeprowadzona. Bądźcie odpowiedzialni. Bądźcie odpowiedzialni. Proszę o rotę. Postawa!
Wróg. Widzimy całe zastępy policji, która pilnuje porządku. Będziemy wszystko robić, aby się podporządkować tym regułom, które zostały przyjęte. A teraz zobaczmy krowę, którą powinien wydoić pan minister. Zobaczymy, czy potrafi. Jest po zootechnice, więc nie powinno mu to stwarzać problemu wydojenie tej krowy. Ja przypuszczam, że on potrafi doić polskich rolników, a nie stosować się do zaleceń i standardów w stosunku do zwierząt. Odebrało mu rozum. Panie ministrze, pan zobaczy, jaka piękna. Zobaczy pan, jak pięknie się uśmiecha i jakie ma piękne wymię. Doiłby pan bez końca, cały dzień. Brawo! Tak wygląda protest rolników, którzy walczą o swoje prawa. Dziękujemy za pozdrowienia. A pan, przepraszam, skąd jest?
Kołobrzeg.
Dziękujemy. Zobaczmy, jakie tłumy rolników są, ile jest policji. Czego się boicie? Ludzie, politycy, przestańcie wariować. Weźcie się do roboty. Pracujecie za nasze pieniądze. Czyżby domeną polityków było dojenie rolników, czy też słuchanie ludzi?
Myśmy dzisiaj tu przyszli nie dla fanaberii. Słucham?
On jest z prasy?
Kręcę dla was, kurwa.
Wiem, ale chodzi o to, że musi być
Zaczekaj, wy.
Polska polityka musi być inna. Pokora, praca, umiar, roztropność w działaniu i odpowiedzialność, a przede wszystkim słuchanie obywateli, a przede wszystkim słuchanie obywateli, a przede wszystkim słuchanie obywateli. To są zasady, którymi będziemy się kierować. Koniec z arogancją władzy i my powiemy, jaka jest sytuacja i w jakim momencie przejmujemy władzę. Wyręczymy w tym naszych poprzedników. Dzisiaj proszę całą Wysoką Izbę, bez wyjątku, wszystkich Państwa, o taką merytoryczną i zgodną współpracę. Nie dla nas, nie dla naszych ambicji politycznych, nie dla naszych karier.
Chcecie Państwo, żeby to pojawiło się także w Polsce? Żebyśmy przestali być gospodarzami we własnym kraju? Czy tego chcecie? Otóż ja chcę jasno powiedzieć, Polacy tego nie chcą.
Człowiek otrzymał od Boga zadanie panowania nad przyrodą. To panowanie nie oznacza samowolnego niszczenia przyrody, wykorzystywania jej zasobów bez ograniczeń. Ale zwracam się do wszystkich ludzi w całej ojczyźnie. Dar panowania nad przyrodą winniśmy wykorzystywać w poczuciu odpowiedzialności, świadomości, że jest to wspólne dobro ludzkości.